Że się one pokrywają, ale w Europie.
Kochana, dzisiaj składam przysięgę, że będę zawsze przy tobie i że nasza miłość będzie trwać wiecznie.
Dzisiaj przy Tobie chcę złożyć przysięgę, że będę Cię kochać i szanować, niezależnie od tego, co przyniesie przyszłość.
Dziękuję ci za to, że jesteś ze mną i za to, że kochasz mnie tak, jak ja kocham ciebie.
Obiecuję, że będę zawsze dbać o Twoje potrzeby i pragnienia, a moje decyzje będą wynikać z miłości i szacunku, które do Ciebie czuję.
Kocham cię z całego serca.